Kłótnia z kobietą. Facet nie jest w stanie wygrać kłótni z kobietą. Jak facetowi się wydaje, że wygrał kłótnię z kobietą, to znaczy, że ta kłótnia się jeszcze, kurwa, nie skończyła. Ona to po prostu przeniosła na inny termin, kurwa. Kobieta kojarzy główne prawo wojny, jakim jest najlepszą obroną jest atak. I ty nie zdążysz zdania złożyć, ona ci wypierdoli 150 argumentów. Co zrobiłeś, co nie zrobiłeś, co zrobisz, co nie zrobisz, co się śniło, że zrobiłeś. Z tego 99% argumentów jest nie na temat. Ale kto chce się kłócić na jeden temat? Dlatego każdy argument w kłótni przeciwko tobie zaczyna się od ale albo a ty. I ty nie zdążysz nic burknąć, ona już ale, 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 a ty, a ty, a ty, a ty, ale, ale, jak Indianka. Ale, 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 ale. Jest takie powiedzenie, że słowem można ranić jak nożem. Jakby to była prawda, to męska populacja byłaby wyrżnięta w pień już dawno temu. Facet by nie przeżył jednej kłótni. Nie zdążyłbyś nic burknąć, ona już jak rasowny nożownik. A ty, a ty, a ty, a ty, a ty, a ty, a ty. I kurwa do spodu, a ty. Jeszcze byś coś jęknął, a ty, kurwa. Ja już widzę te sceny w kostnicach. Koroner odsłania ciało. 48 ran kłutych. I to na jednej ręce. Dalej już nie było sensu liczyć. Stoi pan komisarz z asystentką, pan komisarz: kurwa mać, to już siódmy dzisiaj, a dopiero 6 rano. I pani asystentka oczywiście.